Siema! Tu znowu Rabi. Robię sobie właśnie aeroby na rowerku, zapijając pysznymi aminokwaskami z U N S oczywiście. Posiłek już dzisiaj jeden jadłem, drugi zjem zaraz po aerobach. Robię tak dlatego, robiłbym to na czczo, ale z samego rana muszę chodzić do roboty. Bardzo dobrze zadziałało na mnie jeżdżenie cardio z rana. No ale niestety jak wstaję tam o jakiejś piątej, to nie chce mi się wstawać jeszcze półtorej godziny wcześniej, żeby, żeby zrobić cardio, tak więc robię teraz. No ale jak dobrze wiemy, aminokwasków nigdy za dużo. Tak więc mam tutaj pięć miarek B C A i sobie je spożyję w trakcie. Albo jeżeli nie zdążę w trakcie, to zaraz po.
I want to go home.
Eee, przed aerobami, oczywiście, jeśli ktoś śledzi mój temat na K F D, to wiecie, że używam, e, spalacza. E, oczywiście od firmy U N S. E, jakie są moje spostrzeżenia? No dawka to powinny być trzy tabletki, ja jestem duży chłop, to jem cztery. E, kiedy jeździłem bez, to miałem taką niechęć, zresztą jak każdy zapewne, bo ile to tam można jeździć. Ale jak zapodałem sobie te spalacze, moja chęć, jak one wejdą, to bardzo, bardzo się zwiększa moja chęć do pedałowania.
Hey, Mister Butterfly.
Robię większy dystans w takim samym czasie, mocniej się pocę, dużo na potliwość wpływa.
I'm not gonna hurt you. I just want to look.
Nie wiem, czy, czy to był problem dla innych z Was, dla mnie był. Jak jadłem jakiś tam znanej firmy krzak, inne spalacze, to później, kurde, bekało mi się jakimś pieprzem czy czymś, nie wiem, obrzydliwe, pół dnia.
Aw, come on. You want me to climb up there? Okay.
A tutaj chłopaki zapodali
Aw.
jakiś smak malin czy czegoś i nie beka żadnym pieprzem czy coś, tylko nawet jak się beknie, o, beknie się, to taki przyjemny smak jest, a nie takie ua, nie wiadomo co w buzi.
Hey, are you sure there's not an elevator on this thing?
No, tak więc ja efekty po energii, po potliwości, po, po chęci do robienia aerobów, no to jest znacząca różnica dla mnie.
Wiele spalaczy próbowałem w życiu, a ten na pewno nie odbiega od najlepszych, a nawet ma te swoje takie smaczki, które mogłyby go śmiało wśród nich wszystkich na pierwszym miejscu postawić.
Hello?
Pokazałbym wam opakowanko, a niestety moje opakowanko jest bez naklejki, tak więc nic wam to nie da. Co jeszcze używam do tego? Do tego zjadam sobie, gdyż jest rano, Z M A z U N S-u. No, jak wiadomo, kofeiny, no, ja tutaj sobie energy drinki potrafię popić, oczywiście dietetyczne, bez cukru. No i to wszystko wypłukuje magnez z organizmu. Magnez potrzebny, skurcze łapią jak, jak magnezu nie ma, tak więc po co komu skurcze? Kontuzji można dostać, a nie daj Boże, jakaś miła sytuacja w łóżeczku, kobieta, skurcz w kręgosłup i już po ptokach. Dlatego lepiej zadbać o wszystko i dostarczyć tego magnezu. Moja propozycja dla ludzi, którzy nienawidzą cardio.
Gone.
No co, ja sobie tak pomagam. Leci sobie tutaj bajka z Dragon Ball oczywiście.
Daddy gave me that hat.
Mam wszystkie odcinki Zetki i sobie oglądam Dragon Balla. E, oczywiście jak coś tam mam innego do oglądania, to sobie oglądam coś innego. Mam też playkę trójkę, to czasami sobie pojeżdżę. Takie moje rady dla osób, które mają dosyć patrzenia w ścianę. Strzelić sobie rowerek do domu, bo na siłowni to też nudno. Strzelić rowerek do domu, pograć na czymś, porobić coś, co się lubi w miarę możliwości. Ja tutaj jak sobie zapodam myszkę bezprzewodową, to klawiaturę sobie gdzieś tutaj myknę, tutaj myszkę i będę sobie na przykład grał w jakieś gry. Jak przystało na dorosłego faceta. No, tak więc tyle o moim cardio. Ono zawsze wygląda tak samo. Siadam na rowerek i sobie je kręcę. No chyba, że mi trening moja taja wyjdzie, no ale to czasami mam zbyt duże zakwasy na, na nogach, żeby się tam wybrać w ogóle, tak więc kręcę rowerek. Zacząłem trzydzieści minut przez tydzień, dodaję pięć minut co tydzień. Teraz już od poniedziałku będzie pięćdziesiąt minut chyba. Kiedy dojdę do godziny, podzielę to na dwie sesje dziennie, po trzydzieści pięć minut i co tydzień będę do obu dodawał też. No i mam nadzieję, że jak już tak dojdę do dwóch godzin dziennie maksymalnie, czego chciałbym w sumie uniknąć, to To, że już będę w bardzo dobrej formie i już nie będę musiał wcale tak się tutaj zamęczać. No, to tyle jeśli, jeśli chodzi o aeroby oraz suplementację przed i po nich. Jeśli kogoś coś innego interesuje, bo aeroby zapewne wielu z Was robi, może coś pomogłem, może coś podpowiedziałem, może coś zasugerowałem, a może nie. To albo mi powiedzcie, że o fajnie, dzięki, albo na przykład wal się grubasie. Wcale bym się nie zdziwił.
Oh, well, hello there. You're a pretty bird.
No, no, piszcie, co tam byście chcieli wiedzieć, jakieś spostrzeżenia, a ja Was będę zadręczał co jakiś czas nowymi filmikami. Na razie, trzymajcie się.
It's nice to meet you.